Your masters at the AN call me a wild beast.
Wasi przełożeni nazywają mnie dziką bestią.
So be it.
Niech im będzie.
You do not deserve the martial dignity of a firing squad.
Nie zasługujecie na śmierć z rąk plutonu egzekucyjnego.
No! You shall be killed by a wild beast.
Zgładzi was paskudna bestia.
A beast born of my own genius.
Najdoskonalszy wytwór mojego umysłu.
Raise the incubation chamber.
Dawać inkubator.
It was Bison's scientists who warped his body.
Zdeformowali go ludzie Bisona.
I did what I could to preserve his mind, keep him human.
Ja walczyłem o to, by jego umysł został ludzkim.
You call this human?
To ma być człowiek?
His mind retains the capacity for good.
Jego umysł wie, co to dobro.
Yes, and for evil as well.
Wie też, czym jest zło.
Will you kill him because he has difficulty understanding the difference?
Zabijesz go za to, że nie umie ich odróżnić? Uwaga! Komora inkubacyjna wyjeżdża na poziom dowodzenia.
The signal. The real monster's upstairs.
To znak. Na górze jest prawdziwy potwór.
He expects to see his creator.
Chcę zobaczyć, co stworzył.
Behold the face of your destruction and of my victory.
Oto wasza zagłada, a moje zwycięstwo. Zastrzelić zakładników. Alarm czerwony. Uprzejmie prosimy o zajęcie pozycji bojowych.
You wouldn't happen to have a passport handy, would you, Colonel?
Masz dla nas paszporty?
Get the hostages free, and I'll get you 2 first-class tickets home, okay?
Uwolnijcie zakładników, a do domu polecicie pierwszą klasą.
Go! Go, go!
Walczcie, tchórze!
Come on, go!
Jazda!
All that's left is revenge.
Została tylko zemsta.
Find Ken and Ryu and get the hostages out.
Znajdź Kena i Ryu. Wyprowadźcie zakładników.
We'll do what we can.
Postaramy się.
Okay, go.
Uwaga, żołnierze. Wykupując ubezpieczenie na życie, zapewnicie waszym rodzinom normalną przyszłość.
Where is Blanca? I don't know, General.
Gdzie Blanka? Nie wiem.
Everything's crashing.
Program siada.
He's fighting my men!
Walczy przeciwko moim ludziom.
The cerebral programming. Quick, pass it in here.
Pokaż mi program kontroli mózgu.
No!
Nie!